Nordic walking zimą. Jak nie tracić formy w zimie? W dzisiejszym odcinku podam Wam kilka technik, jak trenować zimą. Dlaczego warto chodzić z kijami zimą? Słuchajcie, dla mnie jest to pytanie retoryczne, bo każde wyjście na zewnątrz, wyjście z kijami do lasu jest to przysporzenie sobie zdrowia, jest to przysporzenie sobie więcej odporności na każdą aurę pogodową. Mamy zimę, mamy taką szerokość geograficzną, jaką mamy i nie ma się czym przejmować. Po prostu trzeba wyjść i akceptować to, co mamy na zewnątrz, a zanim wyjdziemy, no trzeba przewidzieć, jak się ubrać. Słuchajcie, ubieramy się pod kątem tego, co chcemy na zewnątrz zrobić. Czy chcemy iść szybko, czy chcemy iść siłowo, czy chcemy iść po prostu dla przyjemności. I tak się wtedy będziemy ubierać. Tyle warstw ubrania na siebie włożymy, żeby nie marznąć. I co gorsza, żeby się nie spocić za bardzo. Bo jeżeli ubierzemy się za ciepło i będziemy szybko szli, czyli na pełnej wydajności, to nasz organizm się ogrzeje, a nawet przegrzeje, co jest też niedobre. Więc tutaj zdroworozsądkowo się ubierać i próbować, po prostu próbować. Jeżeli ktoś wychodzi codziennie, to już wie z doświadczenia, jak się ubrać. Czy będzie dzisiaj szedł szybko, czy będzie szedł w śniegu, czy będzie szedł dla przyjemności i będzie podziwiał krajobraz. I pod tym kątem należy się ubrać. Na pewno musimy mieć na butach stuptupy, że jak będzie jakikolwiek śnieg, że nam się nie dostanie do butów i stopy nam nie przemoczą. Na pewno obuwie musi być wodoodporne albo trekkingowe. To wszystko zależy od tego, kto co preferuje. Ja mam różne sposoby na różną pogodę i na moje wyjścia. Jeżeli wychodzę sam, ubieram się inaczej. Jeżeli wychodzę z grupą, ubieram się zupełnie inaczej, bo idąc z grupą, nasze tempo musi być dostosowane do najwolniejszego członka naszej grupy. Więc tutaj nie można patrzeć tylko na siebie, ale na przekrój całej grupy, że wychodzimy z grupą i jesteśmy dla grupy albo w grupie i idziemy tak, jak grupa chce. A kilka korzyści, których osiągniecie z takich wyjść, to jest spalanie kalorii, akceptacja zimna, czyli wzmacnianie swojej odporności i utrzymanie formy.
A najlepsze, co możemy dla siebie zrobić takim wyjściem, to przysporzenie sobie radości. Słuchajcie, jak przyjdziecie do domu i wasze policzki będą czerwone, będziecie dotlenieni, to cały świat należy do was. A wracając do domu, przecież wrócicie szczęśliwi, radośni, spełnieni i co najważniejsze, przekażecie tą energię rodzinie. A teraz chodźcie ze mną, pokażę wam, jakie ja stosuję obuwie w różnych warunkach zimowych. Wychodząc, jak wspomniałem, ja mam buty sportowe, nieprzemakalne, do pewnego stopnia nieprzemakalne, stóp tupy, żeby śnieg nie dostawał mi się do stopy i żebym nie czuł się niekomfortowo, bo mokra stopa w lesie jeszcze zimą nie jest to komfortowe poczucie takiego bezpieczeństwa. Jednak te stóp tupy zabezpieczają przed dostaniem się śniegu też do pewnej wysokości. Pokażę Wam później inne zabezpieczenie przed wysokim śniegiem. Jeżeli ktoś lubi, tak jak dziecko kiedyś był dzieckiem i bawił się w wysokim śniegu, pokażę mu stóp-tupy takie zabezpieczające przed wysokim śniegiem, żeby nasza stopa nie moczyła się. Podstawą takiego chodzenia na częściach oblodzonych i zimą jest mocne chodzenie na rękach. Słuchajcie, jeżeli my stawiamy stopę i kij osadzamy, to go mocno osadźmy i się wręcz przytrzymajmy na tym kiju, chodząc mocno, żeby nasze przejście, przełożenie tutaj było bezpieczne tej nogi. Słuchajcie, tutaj przenosząc tą nogę do tyłu, mamy dalej ten kij. Zobaczcie, tu z tyłu jest też, przytrzymamy się, czyli jesteśmy na dwóch kijach i na tej jednej nodze, więc nawet ta noga jak się oślizgnie, to tutaj trzyma nas, nasze ręce nas trzymają i się nie przewrócimy. A teraz pokażę Wam, jak ja sobie radzę z wysokim śniegiem i z przyjemnością chodzenia po tym wysokim śniegu. Przypomnieć sobie, jak za dzieciaka bawiłem się w lesie, bawiłem się w dużych, wysokich śniegach. To mi nie minęło po prostu. Teraz zakładam buty i ochronę, żeby mieć suche stopy i żeby dalej czuć tą przyjemność bawienia się w wysokim śniegu.
I to jest, słuchajcie, mój sposób na wysokie śniegi, na to, że można iść potąd w śniegu i się cieszyć wyjściem do lasu. Słuchajcie, i takim to sposobem ja przynajmniej nie unikam śniegów. Każde wyjście to jest przysporzenie sobie endorfin, szczęścia, bo powietrze, przestrzeń, ruch, jest to wszystko, czego ja potrzebuję do tego, żeby zadowolić siebie i czuć się spełnionym, że wyszedłem dzisiaj, pomimo takiej pogody, wyszedłem dzisiaj na dwór i zaznałem ruchu. Chcę Wam pokazać jedno ze sposobów, jedno z ćwiczeń, które możecie sobie po drodze zrobić, idąc w lesie. Ja akurat dzisiaj mam schody. Słuchajcie, po schodach jest to idealne ćwiczenie wzmacniające, które siłowe, które akurat w zimie takie ćwiczenia robimy, czyli w zimie budujemy sobie siłę, więc tutaj ja spotkałem takie schody i na tych schodach można budować sobie siłę. Zaraz Wam pokażę. Tutaj budujemy siłę nóg i siłę rąk, więc jest to idealne ćwiczenie, takie wchodzenie po schodach albo wspinanie się pod górkę w lesie, w naturalnych wzniesieniu, w naturalnych ukształtowaniu terenu. To jest budowanie sobie siły. To w dzisiejszym odcinku już wszystko. Chciałem Was zachęcić do zimowego wychodzenia z kijami. Napiszcie w komentarzach, czy wychodzicie w zimie, czy trenujecie w zimie, czy sprawia Wam to przyjemność. Dajcie znać w komentarzach. A jeśli podoba się Tobie to, co robimy, to wesprzyj nas na Patronite. Do zobaczenia w następnym odcinku.